Cześć, nazywam się Ada Kinowska i jestem wirtualną asystentką, a także pokazuję, jak wykonywać różne rzeczy w biznesie online i jak zarządzać swoim czasem. Dzisiaj skupimy się na fanpage'u na Facebooku. Osoby kompletnie początkujące w swojej drodze do wymarzonego biznesu online będą musiały przejść ten krok, jeśli oczywiście chcą mieć stronę na tym medium społecznościowym. I ja Wam dzisiaj pokażę, co należy zrobić, jak założyć taką stronę, na co zwrócić uwagę i jakie są ustawienia takie podstawowe, które powinniśmy zmienić już na początku. A także podam Wam kilka pomysłów na posty, tak żeby coś tam się działo. I od razu jak tylko pomyślałam o tym, żeby zrobić taki film, to sobie zadałam takie pytanie, czy jeszcze jest warto, czy to jeszcze będzie potrzebne. Ale wydaje mi się, że nadal tak, nadal warto jest mieć ten fanpage, mimo że Facebook powoli, wydaje mi się, wymiera, a to jeżeli chodzi o takie biznesowe rzeczy, dlatego że zasięgi są bardzo niskie i czy warto jest się męczyć? Moim zdaniem tak. Ja mam do tego takie podejście. Ja sama fanpage mam też grupę na Facebooku. Grupa na Facebooku jest ogromna, jest to moje jedyne medium, które na ten moment jest takie duże. Grupa oczywiście nazywa się Kobiecy Biznes Online, zachęcam do dołączenia. Tak samo nazywa się fanpage i tak samo nazywa się wszystko w moim biznesie. Jeżeli chodzi o te zasięgi, to ja się tym kompletnie nie przejmuję, dlatego że ja ten fanpage mam, bo wydaje mi się, że mogę go utrzymywać bez wielkiego wysiłku. Kilka filmów temu, kilka dni temu nagrałam taki film o RecurPost. To jest takie narzędzie, które pozwoli Wam właśnie prowadzić ten fanpage bez Waszego wysiłku. Link do tego filmu znajdziecie w opisie filmu, znajdziecie go też tutaj. I przejdźmy teraz na ekran komputera i pokażę Wam, jak taki fanpage założyć i na co zwrócić uwagę.
Ok, dzisiaj pokażę Wam, jak założyć fanpage na Facebooku. Jak widzicie, ja mam nową wersję Facebooka, która chyba będzie obowiązywała, więc to dobrze. Tutaj w prawym rogu, w prawym górnym rogu naciskamy plusik, strona i wybieramy wszystko, co chcemy. Tutaj wpisujemy nazwę swojej strony, czyli czyli nazwę swojej firmy, czy tak jak chcecie, żeby się nazywał fanpage. Jego nazwę test. Kategoria. Tutaj w zależności od tego, co robimy, tak? Czyli na przykład jeżeli mamy jakiś sklep, na przykład odzieżowy, to wybieramy sklep odzieżowy i opis tej strony, czyli kilka słów o sobie, czyli takie krótkie wprowadzenie do tego, czym się zajmujemy, tak? Ja tutaj wpiszę też test, test. Tak jak widzicie, tu jest limit znaków, więc to powinien być bardzo krótki tekst, taki bardzo ogólny.
I naciskamy utwórz stronę. Ok, jak widzicie, strona została utworzona i tutaj dodajemy zdjęcie profilowe, czyli nasze logo na przykład, bądź jakieś inne zdjęcie, które chcemy użyć, które będzie dostępne w tym miejscu. Tutaj właśnie będzie to zdjęcie. Najczęściej jest to po prostu logo, a następnie możemy wybrać zdjęcie w tle. Jak takie zdjęcie w tle stworzyć? Pokazywałam na filmie wczoraj, więc link do filmu znajdziecie w opisie tego filmu. <laughs> Mamy więc stronę test. Gdybyśmy mieli już wszystko uzupełnione, to tutaj byłaby zdjęcie w tle, tutaj by było logo i następnie dodajemy nazwę użytkownika. To jest nazwa, która będzie też w linku i nazwa, pod której my będą nas mogli oznaczać nasi obserwatorzy. Więc ja nazwę to oczywiście test. OK. Tutaj będzie Wam się pokazywało, tak jak widzicie, czy ta nazwa jest dostępna, czy nie. Wszystko jest gotowe, mamy nazwę i tak jak widzicie tutaj mamy, będzie można nas łatwiej znaleźć i będzie można wysłać wiadomości pod adresem. Następna rzecz, którą możemy zrobić, to jest dodanie przycisku i tutaj mamy kilka opcji. Możemy na przykład, widzicie, wybrać różne opcje, czyli możemy dodać swój numer telefonu, żeby szybciej można było się z nami skontaktować. Możemy dodać swój adres mailowy. Jeżeli mamy grupę, to możemy też dodać gdzieś tutaj link do grupy i będzie odwiedź grupę. Możemy też dodać dowiedz się więcej i podać naszą stronę internetową, tak? No ja na przykład piszę tutaj stronę internetową, którą ja mam, czyli wtedy, jak widzicie, będzie, o, możemy wtedy się zmienić, że już jest do edytowania. Ok, następna rzecz to tutaj Wam pokażę, co gdzie się dzieje. Tutaj możemy zaprosić osoby do polubienia nowej strony. Tutaj jak widzicie mamy dalej rzeczy do uzupełnienia, czyli to, co zrobić, żeby ta strona była pełna. No ja nie będę dodawać zdjęcia w tle i logo, no bo to jest taka strona tylko, żeby ją tutaj <clears throat> zrobić. Tutaj możemy dodawać posty, czyli napisać coś, wybrać zdjęcie, zameldować się, czyli oznaczyć się gdzieś w jakiejś lokalizacji. Możemy też dodawać tutaj filmy, zbierać pieniądze, no to takie rzeczy, które są normalnie na Facebooku dostępne. Następna rzecz to są statystyki, to jest, może Was interesować. Tutaj mamy informację, to jest nazwa, to jest ile nas obserwuje osób. Możemy też, to będzie się też wyświetlało osobom, które nas odwiedzają. Ok, następna rzecz, którą robimy, to tutaj jak widzicie mamy kilka rzeczy jeszcze po lewej stronie. Mamy centrum reklam, tutaj możemy ustawiać reklamy. Mamy skrzynkę odbiorczą, czyli tutaj będziemy widzieć wszystkie wiadomości, które do nas przychodzą. Możemy też podłączyć Instagram, żeby widzieć wiadomości z Instagrama i żeby móc też dodawać z komputera posty na Instagramie. Następna rzecz to są powiadomienia, czyli tutaj będą wszystkie powiadomienia, które do nas przychodzą, czyli wszystkie komentarze, nie wiem, osoby, które polubiły naszą stronę i tak dalej. Następna rzecz to są statystyki. Tutaj będziemy widzieć właśnie wszystkie szczegółowe statystyki. Narzędzia do publikowania. Tutaj w narzędziach do publikowania możemy tworzyć posty, możemy je planować. Tak jak widzicie, tutaj są zaplanowane posty. Możemy zostawić post w wersji roboczej, możemy zobaczyć wszystkie swoje filmy i tak dalej. Czyli dokładnie to, co moglibyśmy zrobić na tej stronie głównej, tylko to jest jakby bardziej zaawansowane i możemy tutaj sobie zobaczyć co i jak, na kiedy jest co zaplanowane i tak dalej. Kolejna rzecz to jest jakość strony, czyli tutaj jest wszystko ok i mamy jeszcze informacje do uzupełnienia. Te informacje do uzupełnienia uzupełniamy oczywiście na samym początku, czyli zaraz po tym, jak dodamy tą stronę. Możemy dodać swój numer telefonu, bądź zaznaczyć, że nie ma numeru telefonu. Możemy dodać swój adres mailowy, bądź zaznaczyć, że go nie ma, ale polecam dodać. I stronę internetową, bądź zaznaczyć, że tej strony nie ma. Jeżeli mamy biznes stacjonarny, no to dodajemy sobie tutaj adres tego miejsca. Jeżeli nie, to zaznaczamy, że nie ma. Tutaj możemy sobie też dodać taką opcję godziny pracy, czyli na przykład, że jesteśmy czynni całą dobę, zamknięci na stałe, czy otwarci w wybranych godzinach i tutaj sobie wpisujemy, od której jesteśmy otwarci, tak? Czyli możemy sobie na przykład zaznaczyć, że jesteśmy tak otwarci. Tutaj jeszcze dalej mamy jakieś tymczasowe zmiany zakresu usług. Tutaj mamy informację o koronawirusie, czyli nie wiem, co to dokładnie jest. Aha, czyli takie rzeczy, które się mogły zmienić ze względu na sytuację, w której się znaleźliśmy, czyli na przykład dłuższy czas odpowiedzi, no bo nie wiem, zespół pracuje zdalnie, aktualizacja zasad, dodatkowa pomoc, czyli możemy jakąś dodatkową pomoc zaoferować naszym klientom. Tutaj aktualizacja zasad to może być na przykład coś, co się zmieniło ze względu na koronawirusa. Ok, zasady ochrony prywatności. Możemy tutaj dodać metryczkę, czyli taki krótki opis i długi opis naszej strony, który będzie się wyświetlał właśnie na tej stronie. Ok, czyli tak wygląda tworzenie strony. Tutaj możemy jeszcze zobaczyć ustawienia strony i tutaj mamy bardzo dużo tych ustawień. Tak, mamy tutaj widoczność strony, czyli czy jest opublikowana, czy nie. Tutaj mamy ustawienia, czy każdy może publikować posty na stronie i czy może dodawać zdjęcia. Możemy sobie to edytować, że nie, że trzeba najpierw je zaakceptować. Grupę odbiorców. Tutaj mamy udostępnienie postów i relacji, wiadomości. Możemy na przykład, jeżeli nie chcemy, żeby osoby się z nami kontaktowały przez Facebook, to możemy za taką opcję wyłączyć. Tu jest możliwość dodawania znaczników, czyli że można oznaczać naszą stronę. Tutaj możemy też włączyć filtr wulgaryzmów. Jest tu bardzo, bardzo dużo opcji i no nie będę przechodziła teraz przez wszystkie, ale chciałam Wam pokazać ogólnie i jeszcze takie bardzo ważne rzeczy. Tutaj mamy ustawienia wiadomości i możemy sobie tutaj wszystko ustawić. Możemy też ustawić taką wiadomość, która będzie wysyłana zaraz po tym, jak ktoś będzie chciał wysłać do nas wiadomość. Czyli ktoś otwiera, zaznacza, że chce wysłać wiadomość i dostaje taką wiadomość powitalną. Na przykład, jeżeli chcemy, żeby taka wiadomość się pokazała, na przykład, że nie chcemy odpisywać, nie chcemy, żeby osoby pisały do nas, ale nie chcemy też zablokować tej opcji, to możemy na przykład napisać, prosimy o napisanie do nas na adres taki i taki, albo jeżeli wolimy kontakt telefoniczny, bo coś szybciej załatwimy w ten sposób, to że prosimy o kontakt na numer telefonu taki i taki. Następna sprawa to jest taka, że możemy tu po prostu kogoś przywitać, że dzień dobry, cieszymy się, że do nas piszesz, tak jak tutaj dziękujemy za skontaktowanie się z nami. Chętnie odpowiemy na wszelkie pytania, tak żeby zachęcić. Tutaj możemy dodać Messengera do swojej witryny, czyli że od razu będzie się, tak jak czasami wchodzicie pewnie na różne strony i od razu jakby otwiera się to okienko, że można napisać do do tej danej strony. Tutaj możemy skonfigurować automatyczne odpowiedzi i możemy też włączyć opcję, żeby pokazywać, kto wysyła wiadomości w imieniu naszej strony. To znaczy, że jeżeli chcemy, żeby było widoczne, <laughs> że ktoś pisze z naszego zespołu, czyli mamy cały zespół i ktoś to obsługuje i żeby było widać, kto dokładnie na tą wiadomość odpisał. To jest taka opcja, to ona jest wyłączona po prostu automatycznie. Informacje o stronie znowu to samo, tutaj możemy dodać więcej kategorii, dokładnie to, co już Wam pokazywałam wcześniej. Następne to są szablony i karty. Tutaj możemy wybrać sobie szablony, na przykład różnego rodzaju. Restauracje i kawiarnie, wiadomo, będą miały inne, bo będą miały na przykład menu. Tutaj mamy firmy, czyli tutaj będziemy widzieć na przykład oferty pracy, wydarzenia, recenzje, filmy, zdjęcia. Będą po prostu inne rzeczy po lewej stronie widoczne. Możemy sobie tutaj wszystko wybrać. Ten standardowy jest moim zdaniem dobry, więc warto z niego skorzystać. Zresztą tutaj można sobie na przykład wyłączyć różne rzeczy albo dodać, jeżeli chcemy, tak? Czyli możemy sobie, to jest teraz włączone, wyłączam to i włączam jeszcze raz, tak? Czyli wystarczy tylko nacisnąć i już. Powiadomienia. Możemy sobie wyłączyć powiadomienia, możemy sobie wyłączyć powiadomienia o wiadomościach, możemy sobie wyłączyć powiadomienia e-mailowe, czyli wszystko, co będzie się działo dotyczące tej strony, nie będzie nam przychodziło też na maila, no bo jakby jeżeli wchodzimy codziennie na Facebooka, to po co ma tam na maila nam wchodzić? Wiadomości SMS też możemy wyłączyć. I tutaj mamy, tak jak widzicie, możemy dodać po prostu różnego rodzaju opcje, czyli jeżeli będzie nowa wzmianka o stronie, to chcemy dostać powiadomienia, tak? Nowa recenzja chcemy dostać, tak? Nowe polubienie chcemy albo nie chcemy. Wystarczy tylko nacisnąć, wybieramy sobie tutaj wszystko. W tym miejscu, w miejscu role na stronie, możemy dodać po prostu drugiego użytkownika, który będzie z nami to prowadził, czyli możemy na przykład dodać, tak jak widzicie, są tu różne role: administrator, redaktor, moderator, reklamodawca, analityk, tak? Czyli każda z tych osób będzie miała inny widok i wiadomo, że redaktor będzie pewnie mógł pisać posty, administrator będzie miał dostęp do wszystkiego, moderator będzie mógł odpisywać na wiadomości, komentarze, reklamodawca będzie miał dostęp do reklam, analityk też będzie miał dostęp do reklam i do statystyk. Także właśnie tutaj możemy dodać osobę, która będzie z nami zarządzała tą stroną, jeśli mamy.
I ja polecam dodać taką osobę, nawet jeśli z nami nie pracuje, dlatego że jeżeli coś się stanie, a czasami się tak zdarza, że coś się tam na Facebooku zadzieje dziwnego, albo coś się zadzieje z nami na naszym koncie dziwnego, to mamy zawsze drugą osobę, która jest administratorem, którą znamy, z którą mamy stały kontakt i możemy po prostu wtedy skorzystać z tej osoby konta, żeby nie stracić tego swojego fanpage'a, tak? Czyli żeby znowu od początku nie musieć wszystkiego robić, tak? Czy znowu od początku zbierać, bo takie odwołanie się od takiej decyzji, jakby coś tutaj się zablokowało, usunęło, czy coś takiego, będzie trwało długo, a takie sytuacje się często zdarzają, więc warto mieć taką zapasową osobę. Ja mam też taką zapasową osobę, po prostu poprosiłam mojego narzeczonego, żeby po prostu tutaj podałam i tyle, i on tam nic nie robi i w ogóle nie interesuje się tym, ale ja mam jakby spokojną głowę, że mam więcej niż jedną osobę, więc jeżeli coś się stanie, to mogę od niego coś próbować tutaj tworzyć, czy dalej publikować posty po prostu z jego konta. Tak samo proponuję robić w grupie, żeby był jeszcze jeden administrator, który będzie Wam mógł jakby coś uratować, że tak powiem, skórę. Także te role na stronie są bardzo ważne. Następna ważna rzecz to jest Instagram. Możemy sobie połączyć ze stroną Facebooku Instagram. Wystarczy nacisnąć tutaj i dodać sobie swoje konto. I tutaj widzicie, co możemy robić. I dzięki tej opcji jest bardzo fajnie, dlatego że możemy dodawać z komputera sobie posty, a nawet planować posty na Instagramie właśnie z komputera, czyli możemy raz usiąść do czegoś i na cały miesiąc sobie na przykład posty ustawić i wtedy albo na jakieś wybrane dni, i wtedy mamy mniej pracy bieżącej każdego dnia, więc bardzo polecam. Możemy też sobie dodać WhatsAppa i jakieś inne tutaj rzeczy, ale Instagram, jeżeli mamy taką stronę właśnie firmową na Instagramie, to bardzo polecam dodać. I możemy jeszcze jedną rzecz zobaczyć wspaniałą, czyli zobaczyć tą stronę. Jeżeli się zastanawiacie, jak ona wygląda, jak logujecie się jako gość, to możecie wyświetlić jako gość. I tak wygląda właśnie ta strona dla osób, które Was odwiedzają i nie są administratorami, czyli mamy tutaj zdjęcie w tle. Pamiętajmy, przejdźcie sobie do tego filmu o zdjęciu w tle i zobaczcie, że bardzo ważny jest ten przycisk. Tutaj ja mam przycisk odwiedź grupę, bo jakby ta grupa jest dla mnie bardzo ważna. Tutaj mamy wszystkie informacje.
Tak jak Wam przed chwilą pokazywałam, dokładnie tak samo to wygląda jak tam, tylko nie mamy tutaj żadnych statystyk i tak dalej. A tak posty się wyświetlają i wszystko jest. Tutaj mamy też wyślij wiadomość. Ok, jeżeli przejdziemy sobie do informacji, to jeszcze Wam pokażę. Długi opis, tak jak widzicie, mamy tutaj i ta metryczka to jest właśnie to. I już. I możecie, <laughs> i macie gotowy fanpage na Facebooku.
Ok, mam nadzieję, że już wszystko wiecie i że film Wam się podobał. Jeżeli tak, proszę zostawcie mi kciuki w górę, jakiś komentarz pod spodem i subskrypcję. I widzimy się już jutro w kolejnym filmie. Dziękuję Wam bardzo. Cześć, pa!